Tyle informacji. Bardzo proszę w tym momencie, jeżeli pan przewodniczący wyrazi zgodę, aby na interpelację pani radnej Sopatowej dotyczącą chodnika, pana Czekaja, spraw wodnych, drugiej części chodnika, a także odsunięcia potoku w Olchawie od drogi odpowiedziała osoba kompetentna. Ja również z ciekawością przysłucham się, jaki jest stan w tej chwili przygotowań do realizacji tej inwestycji.
Dziękuję, panie przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo. Ja może zacznę od spraw troszkę lżejszych na początek. Otóż chciałbym państwa poinformować, że w Małym Wiśniczu rozpoczęły się prace mające na celu wymianę części podbudowy na drodze powiatowej, jak również w tym miejscu będzie wykonana nakładka asfaltowa oraz zostaną udrożnione rowy i położone korytka ściekowe. Całość oszacowana jest na 163 tysiące. Wykonawcą jest PDM Brzesko, natomiast ta sama firma będzie również wykonywała to samo zadanie, czyli wykonanie nakładki asfaltowej w miejscowości Łomna za kwotę około 250 tysięcy złotych. Termin wykonania obydwu zadań upływa 30 października. Natomiast jeżeli chodzi o promesę powodziową, którą otrzymał powiat, którą wprowadziliśmy do budżetu powiatu na ostatniej sesji w kwocie 900 tysięcy. Otóż te środki nie były przyporządkowane do konkretnego zadania. Natomiast pragnę poinformować, iż jeżeli chodzi o gminę Nowy Wiśnicz, zostanie wykonany fragment nakładki od zamku w kierunku wjazdu do zakładu karnego oraz położenie korytek ściekowych, które zabezpieczą właśnie korpus jezdni przed podmywaniem za kwotę około 130 zł. Drodzy Państwo, Pan Burmistrz wspomniał już o tym, iż składamy wniosek do kontynuacji schetynówki. Termin składania tegoż wniosku upływa dzisiaj. Przebieg tej inwestycji będzie obejmował gminę Nowy Wiśnicz, Bochnia oraz Łapanów. Dla naszej gminy zaplanowaliśmy inwestycję o wartości około 2,5 miliona złotych. Z tego miejsca dziękuję za deklarację wsparcia finansowego przez tutejszy samorząd. Jest to kwota około pół miliona złotych, czyli 20%, jak to było do tej pory zakładane. My po stronie powiatu zabezpieczamy 30%, natomiast aplikujemy o 50% środków zewnętrznych. Zakres tejże schetynówki obejmuje położenie nowej nakładki asfaltowej od Kobyla przez Stary Wiśnicz do oczyszczalni ścieków. Oczywiście z wyłączeniem tych odcinków, które zostały zrealizowane w poprzedniej edycji schetynówki. Na tym odcinku również zostaną udrożnione rowy, zamontowane nowe bariery. Natomiast jeżeli chodzi o Nowy Wiśnicz, będą wykonane remonty chodników W rynku po stronie komisariatu policji, jak również po drugiej stronie. I tutaj, biorąc pod uwagę sugestie pana burmistrza, na ostatnim spotkaniu wpisaliśmy również w ten projekt budowę nowego chodnika w miejscowości Stary Wiśnicz. Będzie to odcinek od Domu Ludowego w stronę Kobyla. Jest to około 100 metrów, na które w tym momencie posiadamy aktualne pozwolenie na budowę. I następnie wykonanie nowego chodnika w miejscowości Nowy Wiśnicz. Jest to odcinek na ulicy Olchawskiej. Jest to odcinek około 290 metrów łączącego Nowy Wiśnicz z Olchawą. Szanowni Państwo, ja również jestem rozgoryczony tym, iż zarzuca się powiatowi, jeżeli chodzi właśnie o rozpoczęcie prac na terenie Olchawy, opieszałość. Ja osobiście między innymi dołożyłem wszelkich starań, aby ta inwestycja mogła być zrealizowana. Doceniam z tego miejsca zaangażowanie i współpracę pana burmistrza, aczkolwiek pragnę przypomnieć, iż decyzję o dofinansowaniu tego projektu od marszałka województwa małopolskiego otrzymaliśmy 2 sierpnia tegoż roku. Przetarg był ogłoszony w odwrotnym terminie, w związku z czym mogliśmy przekazać wykonawcy w zeszłym tygodniu plac budowy. Wykonawcą jest firma Dromost. Te prace trwają fizycznie w tym momencie na terenie gminy Trzciana. Natomiast dlaczego wykonawca nie wszedł fizycznie na teren budowy w Olchawie? Otóż projektant zaprojektował ten chodnik w ten sposób, iż w kilku miejscach wszedł na tereny prywatne mieszkańców, co spowodowało protesty tychże osób. W związku z tym firma poprosiła o...
A kto robi prawo?
Zaraz powiem na ten temat. W związku z tym poproszono o naradę budowy i o zgodę projektanta na lokalne przewężenia, co też się stało. Mamy taką zgodę pisemną i deklarację firmy Domku, która będzie podwykonawcą, iż w najbliższy poniedziałek wchodzi na teren budowy. Będą to co najmniej dwie brygady, także aby po prostu z jednej i z drugiej strony rozpocząć pracę i aby w terminie do 30 listopada ta inwestycja została zrealizowana. Z zapewnień wykonawcy, szefa firmy, mam takie zapewnienia, że ta inwestycja nie jest zagrożona. Natomiast jeżeli chodzi o projekt, no ten projekt otrzymaliśmy od gminy, był realizowany przez gminę Nowy Wiśnicz i przekazany powiatowi. Jeżeli chodzi o problem państwa Czekajów, szanowni państwo, ja również jestem rozgoryczony tym, iż Właściciel działki, którą należy wykupić, żąda ceny o około 30 tysięcy wyższej od wyceny rynkowej. Jest to żenujące i niepoważne. No niestety trudno. Ten problem tak właściwie według mnie nie powinien dotyczyć powiatu. Ja mówię tutaj, jeżeli chodzi o wykupie działki, no, ponieważ zarządca drogi odpowiada za odprowadzenie wody z korpusu jezdni, natomiast tutaj jest zlewnia wód z terenów właśnie gminnych i uważam, że tutaj wykup działki powinien leżeć w gestii gminy Nowy Wiśnicz. Natomiast proponowane rozwiązanie przez projektanta zakłada wykonanie przepustu pod drogą powiatową za kwotę około 280 tysięcy złotych. Jest to olbrzymia kwota. Ja przypomnę Państwu, że 2 lata temu w miejscowości Stary Wiśnicz w bliskości szkoły wykonaliśmy przepust, a właściwie most za kwotę około 150 tysięcy wraz z 30-metrowym chodnikiem. Także proszę tutaj, aby Państwo mieli odniesienie, jaki to jest poważny problem. Natomiast nie ma wątpliwości co do tego, że ta inwestycja musi być po prostu zrealizowana i ten problem powinien być rozstrzygnięty.